Cześć, z tej strony Radek Przybysz z serwisu sport T V P kropka P L, a ze mną jest Marcin Borzęcki, mój redakcyjny kolega. Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
I zapraszamy na nasz nowy cykl, który będzie się pojawiał na naszym kanale na YouTubie, kanale T V P Sport. Cykl, jak wyglądałyby dane kluby, gdyby w ostatnich latach nie sprzedały swoich najlepszych piłkarzy. Taka nasza hipotetyczna zabawa, jak dany zespół mógłby wyglądać, gdyby w ostatnich latach nie oddał swoich, swoich największych gwiazd, a zaczynamy od Borussii Dortmund. Wybór nieprzypadkowy, bo już trzynastego lutego pokażemy mecz jednej ósmej finału Ligi Mistrzów, w którym Borussia zmierzy się z Tottenhamem i będzie to pierwsze spotkanie fazy pucharowej, które T V P Sport i Telewizja Polska pokaże na otwartej antenie tej wiosny. No i mój kolega redakcyjny Marcin Borzęcki, ekspert w sprawach niemieckiej piłki, z nim sobie razem wybraliśmy taki skład i trochę teraz o nim opowiemy, jak wyglądałaby taka idealna jedenastka B V B, gdyby w ostatnich latach nie sprzedała ona, zresztą za ogromne pieniądze zazwyczaj, swoich najlepszych piłkarzy. Marcinie, opowiedz na początek może, jakie ustawienie wybraliśmy i dlaczego.
Ustawienie na wskroś ofensywne, bo ustawienie trzy cztery trzy, ale też nie bez kozery, bo jednak Borussia Dortmund w tych najlepszych swoich latach, w tym stuleciu, kiedy zwłaszcza pod wodzą Jurgena Kloppa dwa razy wygrała Mistrzostwo Niemiec, grała w finale Ligi Mistrzów, jednak przede wszystkim bazowała na bardzo mocnym ataku, na piłkarzach kreatywnych, szybkich, przebojowych. No nie bez kozery z jakby trybuny stadionu Signal Iduna Park Curusz zapełniały się do ostatniego miejsca, bo niezwykle miło się tę drużynę oglądało, więc tak naprawdę próbowaliśmy tutaj upchać jak najwięcej piłkarzy ofensywnych. No i stąd też takie ograniczenie obrońców do zaledwie trzech, raptem taki jeden bardziej defensywny pomocnik, no i reszta raczej nastawiona na atak.
No to jedziemy, zaczynamy od tyłu, od bramki. W bramce Jens Lehmann i tu jest już być może wybór na start trochę kontrowersyjny, bo Lehmann, jak się za chwilę przekonacie, jest jednak trochę starszy niż pozostali członkowie naszej tej wymarzonej jedenastki, ale jednak decydujemy się na niego po pierwsze dlatego, żeby może młodszym kibicom przypomnieć, że taki bramkarz był, był to przecież bardzo dobry bramkarz i pewnie większość nas kojarzy go z Arsenalu, z tego jak grał w tej drużynie niepokonanej w sezonie dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery, jak dochodził z kanonierami do finału Ligi Mistrzów, a przecież Lehmann wcześniej grał również w Borussii Dortmund i właśnie przed tym niepokonanym sezonem przeszedł do Arsenalu, a wybieramy go również dlatego, że jest jednak chyba bramka, był bramkarzem o klasę lepszym niż Roman Weidenfeller, tak, który gdzieś tam, jeżeli się ocierał o reprezentację Niemiec, to był tym trzecim, czwartym bramkarzem, a Lehmann przecież w swoim najlepszym czasie walczył, a nawet wygryzał ze składu wielkiego Olivera Kahna.
No dokładnie, głównie z tego względu Lehmann jest krok przed Weidenfellerem. Raz ta rywalizacja z Kahnem często wygrywana, pewnie gdyby był troszkę młodszy, to, to wejście nawet Manuela Neuera do kadry byłoby znacznie opóźnione. No i świadczy też o tym jego C V, mimo wszystko trafił do, do Arsenalu, już w podeszłym wieku tam sobie radził świetnie, potem nawet w Stuttgarcie trzymał poziom. Bramkarz bardzo ciekawy, bo z jednej strony Wielkie umiejętności, ale strasznie, strasznie kontrowersyjny zawodnik. Do dziś dzierży rekord czerwonych kartek, jeśli chodzi o bramkarzy w Bundeslidze. Cztery czerwone kartki. No to był, to był taki zawodnik, który jak wychodził do piłki, to zgarniał piłkę, ale jeszcze dwóch rywali, dwóch swoich zawodników gdzieś tam wyprostowaną nogę wsadzał, także bardzo kontrowersyjny bramkarz. Jeszcze będąc potem piłkarzem Stuttgartu, zapisał się takim dosyć ciekawym epizodem w meczu Ligi Mistrzów z Unireą Urziceni. No nie mógł wyjść do toalety oczywiście w trakcie spotkania, więc załatwił swoje potrzeby za bandą reklamową.
Tak, postać bardzo ekscentryczna, lubił sobie gola strzelić, lubił, lubił kogoś złapać za gardło, czy to rywala, czy swojego obrońcę.
Tak. Tak, tak, tak.
No ale chyba bez tego charakteru nie był w stanie wygrywać czasami tej rywalizacji z Kahnem. Idziemy dalej, postać zdecydowanie mniej kontrowersyjna, bardziej spokojna, osobowość, czyli Polak Łukasz Piszczek.
Jasne.
On jest pierwszym z naszych trzech, jedziemy od prawej, oczywiście zaczynamy od prawej strony, jednym z naszych trzech środkowych obrońców. No tu nad Łukaszem się chyba nie ma za bardzo co zagłębiać, po prostu legenda już żywa Borussii Dortmund, członek rady drużyny, jeden z wicekapitanów, teraz za Marco Reusem u Luciana Favra, no i dziewiąty jego.
Dziewiąty sezon już w Borussii, tak. No i to jest chyba bardzo rzadko spotykane, żeby na tym poziomie cały czas trzymać równo wysoką formę. No może wiosna poprzedniego sezonu była gorsza, to też się trochę odbiło na mundialu, natomiast poza tym cały czas topowy poziom, cały czas wśród właśnie ulubieńców kibiców z uwagi na to, że no zawsze można na niego było liczyć, nie było żadnych wahań formy, zawsze był w tej topowej formie. Te słynne rankingi Kickera, które są co pół roku, co rok wypuszczane, jeśli chodzi o, o zawodników Bundesligi, on zawsze się kręci albo gdzieś tam klasa międzynarodowa, albo klasa światowa, no i to po prostu e, naj, najwięcej o nim mówi, najtrafniej.
Obok Piszczka na środku obrony stawiamy na Sokratisa Papastathopoulosa. Co prawda rozważaliśmy tu jeszcze kandydaturę Antonio Rüdigera, gdyż może to będzie zaskoczeniem dla niektórych z was, ale obrońca obecnie Chelsea również ma za sobą spędzony czas w drużynach juniorskich Borussii Dortmund, przeszedł przez tamtejszą akademię, natomiast nie przebił się do pierwszego składu, później przez Stuttgart, przez Rzym, trafił do Londynu, ale my jednak stawiamy na Sokratisa, który też jest teraz w Londynie. Co prawda w Arsenalu, no nie jest to może jakaś wybitna postać, no ale umówiliśmy się na to, że wybieramy tych obrońców, którzy gdzieś tam odeszli, a jednak no Sokratis był, był jednak o ten poziom wyższy niż, nie wiem, Felipe Santana czy, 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 czy Neven Subotić.
Czyli choćby nawet Neven Subotić, który parę lat grał w Borussii i grał dosyć solidnie, jednak Sokratis w tym swoim takim prime time, kiedy w tej najwyższej formie, był piłkarzem lepszym na pewno niż Subotić. Teraz, teraz, teraz le, lekki regres i taki ciekawy zawodnik, bo pełen sprzeczności. Z jednej strony na boisku twardziel, charakteryzujący się agresywną grą, czasem brutalną na granicy faulu, a z drugiej ponoć poza boiskiem no bardzo spokojny człowiek. Tak jak śmiano się, że Aubameyang przyjeżdżał na treningi złotym Lamborghini albo chodził tam w butach wysadzonych kryształami, tak Sokratis przyjeżdżał Fiatem pięćset, bo on mówił, że jemu wystarczy przejechać z punktu A do punktu B i ponoć bardzo spokojny, bardzo skromny i dopiero na boisku gdzieś tam to drugie jego oblicze się objawiało.
Tak, charakterek miał, ja pamiętam zawsze, że w Football Managerze w tych ostatnich wersjach lubiłem go mieć w drużynie, bo on miał wysokie, wysokie te współczynniki odbioru, yy, krycia, tak, dziewiętnaście, osiemnaście, ale zawsze miał agresję na dwudziestce i zawsze od niego, od niego była pewność kilku czerwonych kartek w sezonie.
A niezwykła zadziora. Niezwykła zadziora.
No i to, ten, tę trójkę stoperów uzupełnia nam nie kto inny jak Mats Hummels, który paradoksalnie chyba lepszym obrońcą i, i na pewno bliżej odniesienia wywalczenia tego świętego Graala, czyli Ligi Mistrzów, był, był w Borussii, teraz odszedł do Bayernu i, i jakby troszeczkę może pół poziomu niżej. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz.
Nie no, zgodzę się zdecydowanie, zwłaszcza teraz Niko Kovac mu zarzuca, że jest piłkarzem, któremu brakuje dynamiki. Natomiast on się świetnie odnajdował w tej granicy, tak jak już mówiliśmy, ofensywnie Borussii. Zawodnik dysponujący świetnym podaniem, więc to było często wykorzystywane, no to bardzo duży asyst. Sam też często jakiś szukał rajdów, strzałów z dystansu. Natomiast te jego perypetie w Borussii były takie no, różnorakie. Z jednej strony on chodził za takiego inteligentnego, spokojnego człowieka, ale lubił się pokłócić. Kłócił się z Thomasem Tuchelem, czasem podważał umiejętności i zaangażowanie kolegów w mediach. Były też takie epizody, że gdzieś tam rzucił koszulką, cisnął opaską, pokłócił się z kibicami, więc no te, nie do końca wszyscy kibice Borussii wspominają ten jego, może nie, nie tyle epizod, bo trwał kilka lat, tego przygodę z Borussią dobrze. Jednak gdy teraz pojawiają się spekulacje, że może odejść z Bayernu i niektórzy przymierzają go do Borussii, to kibice raczej kręcą nosem. Raczej nie są za bardzo nastawieni optymistycznie.
To byłby już taki trzeci powrót w jego karierze, bo przecież on jest wychowankiem Bayernu.
Tak.
Najpierw się przeniósł za grosze, nawet w Bayernie zdążył zadebiutować w seniorach, potem się przeniósł tam za kilka milionów euro do Borussii i wrócił, i wrócił po latach.
Tak, Bayern, no tak. Tak, tak. No ten powrót potem do Monachium, do Monachium był bardzo uzasadniony, bo on jest, tak jak mówisz, wychowankiem, sam się tam wychowywał. Jego partnerka pochodzi, mieszka tam kilkanaście kilometrów od Monachium. Jego rodzice też są związani z tym miastem, jest tak naprawdę no, ze wszechmiar logiczny, ale sportowo myślę, że jednak niedosyt na razie.
Mhm. Przechodzimy do pomocy. Słuchajcie, w pomocy czteroosobowej zastanawialiśmy się, czy umieścić Mario Götzego, ale jednak no, po odejściu z Bayernu, z Borussii do Bayernu i po powrocie do B V B jednak poziom, poziom niżej, również teraz nie łapie się zazwyczaj do, do pierwszego składu B V B, dlatego stawiamy na początek na, prawym, na prawej stronie na Henrika Mkhitarjana, czyli Ormianina, który swoją drogą też po odejściu z Borussii, Borussii był fenomenalny, w Szachtarze też, później już było z tym, z tym dużo gorzej. W Anglii, w United zawiódł kompletnie, w Arsenalu gra w kratkę.
Ten drugi sezon w Borussii miał bardzo słaby. Jakoś ciężko powiedzieć dlaczego, ale nawarstwiły się jakieś takie problemy z decyzyjnością. Nie trafiał w oczywistych sytuacjach, marnował proste piłki. Natomiast ten trzeci sezon, kiedy już grał u Thomasa Tuchela, no to był absolutnie fenomenalny piłkarz. jedenaście goli, dwadzieścia asyst w samej lidze w trzydziestu jeden meczach. Niesamowite statystyki. Grał po profesorsku i on tak się zachowuje też poza, poza, poza boiskiem. Studiuje ekonomię, zna sześć języków. Jego ulubioną takim formą spędzania wolnego czasu jest gra w szachy, więc niezwykle inteligentny piłkarz, niezwykle taki opanowany i na boisku jakby widać było te, te cechy charakteru.
No słuchajcie, Marcin jest tak przygotowany, po prostu mnie tu zaskakuje szachami teraz, no fantastycznie, dobrze, szachuje. Yy, środek pola i to <laughs> jest ten, ten, ten jeden z bardziej cofniętych piłkarzy, o którym mówiliśmy, yy, czyli Ilkay Gündogan. Może no na pewno nie klasyczny defensywny pomocnik, bo jednak bardziej ma te inklinacje ofensywne, ale w tej naszej, tak, ósemka, w tej naszej, w tej naszej pomocy on jakby będzie grał najbliżej, grałby najbliżej obrony.
Mhm. Nie, nie, nie. Ósemka.
On przeniósł się do Borussii Dortmund w dwa tysiące jedenastym roku z Norymbergi.
A później za dwadzieścia siedem milionów do City, w którym też raz gra, raz nie gra, no tam jest konkurencja bardzo mocna.
No ale co ciekawe, piłkarz, piłkarz urodzony w Gelsenkirchen i net rok albo dwa terminował w juniorach Schalke. E, dopiero potem przez Bochum, przez Norymbergę trafił do Dortmundu. No Jurgen Klopp rozpływał się nad jego inteligencją. On ten sezon, kiedy Borussia dotarła do finału na Wembley, był absolutnie fantastyczny w wykonaniu e, Gündogana, regulował tempo gry, rozgrywał, no szefem był na boisku. I dopiero ten kolejny fatalny skutek kontuzji, problemy z kręgosłupem, tam niespełna sześćdziesiąt minut w całym sezonie ligowym, no czyli tak naprawdę cały rok jak krew w piach poszedł. I no i ciekawe swoją drogą właśnie, jak potoczyłaby się jego przygoda, no bo jest dzisiaj zawodnikiem City i dość regularnie gra, natomiast na pewno ten rok, rok, bez, rok bez gry mocno wyhamował jego rozwój.
Mhm. Kariera naznaczona problemami ze zdrowiem, tak jak w przypadku Piszczka po części, tak jak w przypadku Marco Reusa zdecydowanie, bo to jest partner Gündogana na środku naszej pomocy. Może troszkę kontrowersyjnie, bo Reus zazwyczaj był kojarzony z tą dynamiką, grą na skrzydle, ale jednak teraz u Luciena Favre'a on gra na dziesiątce, jest tak za napastnikiem, odnajduje się tam fantastycznie, więc tak sytuacja nas tu wymusiła, że, że umieszczamy Reusa w środku pola. No już żywa legenda Borussii Dortmund, co tu dużo mówić. On z Borussii nie odszedł, ale no w tej jedenastce marzeń musiał się znaleźć.
Znaczy odszedł raz jako junior, był zawodnikiem Borussii Dortmund, no potem odszedł tak do Rot-Weiss Ahlen, Borussia Mönchengladbach i powrót do Borussii Dortmund.
A to prawda, właśnie.
No nie do wiary, że tak szklany piłkarz, z jednej strony tak znakomity, a w swoim dorobku tylko jeden puchar Niemiec, dwa super puchary Niemiec, ominęło go Euro we Francji, ominął go Mundial w Brazylii, więc tak naprawdę okazja do, do zgarnięcia no, poważnych, poważnych sukcesów z reprezentacją. No i mimo wszystko wielki niedosyt. No teraz gra lepiej, jeśli w ogóle jest zdrowy, to, to gra znakomicie. On zresztą ma taką dziwność, przy, dziwną przypadłość, że jakkolwiek często łapią go kontuzję, tak jeśli już wraca na boisko, to nie potrzebuje tam dwóch, trzech meczów przetarcia, tylko zwyczajnie wchodzi i od razu prezentuje się świetnie. No i on sam zresztą ubolewał wiele razy nad tym w mediach, że, że te kontuzje go tak trapią, że oddałby po prostu wszystkie sukcesy, wszystkie, wszystkie chwile chwały za to, żeby poprosi, być po prostu zdrowym.
Zwłaszcza, że tych sukcesów, tak jak mówisz, wiele nie było.
No tak, niestety.
Jak na tak fantastycznego piłkarza, zadziwiająco skromne C V. No tej jesieni właśnie.
Być może teraz sobie odbije w tym sezonie i chyba, chyba każdy obiektywny kibic mu tego życzy, żeby sobie w końcu odbił i mistrzostwo zdobył.
Tej... To prawda, tej jesieni problemy na szczęście go omijają, gra bardzo dużo regularnie, odpukać niemalowany, oby tak było dalej. I lewe skrzydło, czyli Ivan Perisic, niespełniony w Borussii, tylko jeden sezon, tam jakieś pro...
Półtora dokładnie.
O, półtora sezonu oczywiście, <laughs> tam jakieś problemy, tarcia na, na linii, na linii Perisic-Klopp spowodowały to, że, że zrezygnowano z niego i odszedł do Wolfsburga.
Tak, on, on był w ogóle piłkarzem chimerycznym, potrafił zagrać jeden dobry mecz, potem koło trzech przechodził gdzieś obok. Jurgen Klopp bardzo się złościł, bo Ivan Perisic miał troszkę niewyparzony język. Publicznie narzekał na trenera, na zawodników i Jurgen Klopp odpierał to, twierdząc, że Chorwat jest dziecinny i generalnie zachowuje się jak z grabkami w piaskownicy. No i dość szybko strasznie doszło do tego rozstania. Nie wiem, być może, być może za szybko trafił do poważnego klubu, no bo trafił jednak z Brugi, to ta przepaść była ogromna. No i potem Wolfsburg, Inter.
Tam już zdecydowanie lepiej. W tym Wolfsburgu przede wszystkim się odbudował, dwa świetne sezony, no i to poskutkowało transferem na Półwysep Apeniński, teraz świetnym mundialem.
Mhm. No tak, teraz, teraz zdecydowanie ta kariera rozbłysła. Fantastyczny piłkarz, świetne mistrzostwa świata za sobą, dlatego w naszej jedenastce się znalazł. Kolejny skrzydłowy, ale już bliżej napastników, tak go umieściliśmy, bo chyba bardziej jeszcze ofensywnie nastawiony niż Mkhitaryan i Perisic, czyli Ousmane Dembele. On jest u nas na prawej stronie, bo to piłkarz lewonożny, lubi, lubi sobie zejść do, do środka. I też takie rozstanie w kontrowersyjnych bardzo okolicznościach z Borussią.
No to jest jakieś absurdalne, bo to jest piłkarz, który w pewnym momencie zniknął. I to zniknął po prostu dosłownie. Dyrektorzy Borussii wychodzili przed kamery i mówili, że oni naprawdę nie wiedzą, co się dzieje, ale on nie ma kontaktu, nie odbiera telefonów, nie odpisuje, w domu go nie ma. No nie wiadomo, było chociaż w Rennes było to samo. W pewnym momencie powiedział, że chce odejść, wyjechał do Senegalu, napisał es em es a, że ma dość. No i szukaj wiatru w polu. Ale mimo wszystko no, z perspektywy Borussii fantastyczny interes. Kupiony za piętnaście milionów, rozegrał pięćdziesiąt meczów, sprzedany za sto piętnaście z hakiem, więc tak naprawdę na czysto sto milionów. Bajka. Nawet, nawet jeśli były takie perturbacje i trzeba było wysyłać detektywa, żeby go szukał.
Nie najgorzej. <laughs> Mhm. Na lewej stronie ataku, po drugiej stronie niż Dembele, będzie Pierre-Emerick Aubameyang. Co prawda on się zdecydowanie lepiej czuje na środku ataku, no ale tam zostawiliśmy miejsce dla, tego, dla, takiego, dla takiego jeszcze jednego niezłego snajpera, także zaczniemy od Aubameyanga, tudzież jak niektórzy mówią Adebayonga.
No, chociaż zaczynał jako skrzydłowy w Borussii, no tak. Kojarzonego.
Długa kariera Bastia, Milan, Saint-Étienne i w końcu Borussia Dortmund wreszcie gdzieś zakotwiczył na dłużej, chociaż no w Saint-Étienne też kilka lat spędził, bo był wypożyczany często z Milanu. Trafił za trzynaście milionów euro, odszedł za ponad sześćdziesiąt do Arsenalu zeszłej zimy.
Kolejny super interes, choć początki niemrawe. E, grał na skrzydle, bo oczywiście na, na szpicy grał Robert Lewandowski. Na tym skrzydle e, no, trochę był takim miejscem bez głowy. Wypuszczał sobie piłkę, ale czasem nie zauważył, że mu się boisko kończy, już tam było po akcji i tak dalej. Natomiast potem troszkę okrzesany, okrzesany został taktycznie. E, no już jako snajper po odejściu Lewandowskiego świetnie załatał tę lukę, świetnie się prezentował. No kolorowy piłkarz, złote buty, złote samochody.
Każda, co, co mecz inna fryzura.
Tak, co inna fryzura, maski Spidermana, maski Zorro, a ponoć niemieckie media mówiły, że prywatnie bardzo rodzinny chłopak. Yy, unikał wyjść na miasto, jakiś tam imprez, tutaj lubił błyszczeć i tak dalej, ale jeśli już przyszło co do czego, to wolał z dziećmi posiedzieć w domu.
Wiesz co, ja jako sympatyk Arsenalu gdzieś tam obserwuję go na Instagramie i rzeczywiście coś w tym jest, że on tak błyszczy, no gdzieś tam wrzuca zdjęcia swoimi autami, auta oczywiście go tam są jego pasją, natomiast poza tym zdjęcia wstawia głównie z rodziną u boku, z dziećmi, małżonką, także
Tak. A nie, na próżno go raczej gdzieś tam w nocy w kasynach szukać na mieście.
to się chwali, to się chwali. Szkoda, że Dembele nie idzie w, w ślady, w ślady swojego przyjaciela. No i na środku ataku Robert Lewandowski. Uwaga, niespodzianka.
Kto by pomyślał?
Kto by pomyślał? Lech Poznań dostał za niego cztery i pół miliona euro. Jeszcze wówczas Borussia dopiero zaczynała ten swój marsz na szczyt, dlatego były to wtedy całkiem spore pieniądze jak na B V B.
I w tym przypadku nie zarobili na nim, tak? Tak dosłownie, tak jak, tak jak w przypadku Dembele, bo odszedł za darmo, tak się umówił z Bayernem, tak się umówił z Borussią.
Tak.
Później chyba chciał troszkę od tego odejść, bo jednak gdzieś tam Real się pojawił na horyzoncie.
Chyba trochę pochopnie została, bo to już, już w styczniu jakby ta, ta umowa przedwstępna została podpisana w styczniu.
Ta umowa przedwstępna, tak.
E, no i to chyba była trochę pochopna decyzja, bo jednak miał takie argumenty, tak, miał takie argumenty, e, tak naprawdę na dłoni, że chyba mógł powalczyć o kontrakt w swoim wymarzonym Realu, być może inne kluby się włączyły topowe.
Patrząc z perspektywy lat, prawda? Gdzieś tam Cezary Kucharski mówił, że on go wtedy przekonał, że dotrzymaj, dotrzymaj słowa, umówiłeś się, umówiłeś się z Bayernem, więc no i to też zabawne, że Bayern był wtedy na takim ścisłym szczycie tuż obok gdzieś tam Realu, Barcelony i Lewy miał takiego pecha, że trafił gdzieś tam on sam, no nie możemy do siebie dużo, wiele do zarzucenia, tak może poza tymi meczami wiosną gdzieś tam w decydujących fazach Ligi Mistrzów, ale znowu jak Hummels, bliżej Ligi Mistrzów był, był w finale w czasach gry w Borussii niż, niż w Bayernie, gdzie nigdy do finału nie doszedł.
No tak, tak. Mhm. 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 Tak.
I jeszcze jeden napastnik nam chodził po głowie, żeby gdzieś go tutaj wcisnąć, ale jednak uznaliśmy, że Ciro Immobile, bo o nim mowa, miał na tyle nieudany ten pobyt w Borussii Dortmund, że, że u nas zmieści się tylko na ławce rezerwowych, chociaż po odejściu z Dortmundu udowadnia z powrotem we Włoszech.
Czy on chyba po prostu radzi sobie dobrze, ale u siebie w kraju, potem w Sewilli także średnio, e, a w Niemczech miał problemy na każdej płaszczyźnie piłkarskiej i takiej towarzyskiej.
Nie, ale u siebie, tak.
E, Nie udzielał się e, drużynowo poza boiskiem, gdzieś tam narzekał, że go koledzy na obiad nie zapraszają na kolację, no zupełnie się nie zaaklimatyzował w Niemczech.
Mhm. W każdym razie teraz kibice Lazio na pewno nie mogą narzekać na jego skuteczność, a skoro jeszcze rozmawiamy o Borussii, za chwilę podsumujemy tę naszą jedenastkę, to musimy wspomnieć, bo w przeddzień naszego nagrania gruchnęła wiadomość, pierwszy wielki transfer tej zimy, czyli Christian Pulisic, Amerykanin, odchodzi do Chelsea za sześćdziesiąt cztery miliony euro gdzieś tam z bonusami, tak? Przy czym zostaje jeszcze wypożyczony na pół roku, zostaje jeszcze w, w, w Dortmundzie.
Mhm.
Jak oceniasz ten transfer?
Ogromne pieniądze. Osobiście nie mam przekonania, że piłkarsko jest wart takich pieniędzy, natomiast pamiętajmy, że on jest Amerykaninem, że pozyskanie Amerykanina w niesamowity sposób otwiera e, marketingowo ścieżki klubowi. Borussia Dortmund e, przez długi czas bardzo skutecznie to wykorzystywała, e, otworzyła się na ten rynek Stanów Zjednoczonych, więc z tego też czerpała ogromne profity i na pewno na, to też mieli na uwadze działacze Chelsea, kiedy go pozyskiwali. No i świetny, tak, tak, no i świetny interes z perspektywy Borussii, bo pamiętajmy, że on ma półtora roku kontraktu, to zostać za piłkarza z umową jeszcze na osiemnaście miesięcy ponad sześćdziesiąt milionów, bajka.
No i, i wiek, tak? Za wiek też się płaci dzisiaj. Dokładnie. Może on się kiedyś pojawi, jak, jak, jak podejmiemy jeszcze raz próbę zmontowania takiej jedenastki, ale musi chyba wejść na ten poziom z zeszłego sezonu, bo teraz gdzieś tam przegrywa, przegrywa rywalizację, tak, z Jadonem Sancho, zdecydowanie.
Musi zasłużyć jeszcze, żebyśmy go wyróżnili.
Także życzymy mu wszystkiego dobrego na Stamford Bridge i podsumowujemy naszą jedenastkę, wymarzoną jedenastkę Borussii Dortmund. Gdyby nie oddała ona w przeszłości swoich najlepszych piłkarzy w tych ostatnich latach. W bramce mamy Jensa Lehmanna, obrona to Łukasz Piszczek, Sokratis Papastathopoulos i Mats Hummels.
Linia pomocy.
Henrikh Mkhitaryan, Marco Reus, Ilkay Gündogan, Ivan Perisic i atak.
I atak Ousmane Dembele, Pierre-Emerick Aubameyang i Robert Lewandowski. A jeszcze jest taka moja uwaga, skoro już o tym Arsenalu wspomniałem, że trochę ten Arsenal, zresztą Borussia nawet chyba zaczepiła ostatnio Arsenal na Twitterze, kiedy Sokratis podawał do Aubameyanga i tak padł, tak padł gol do Arsenalu.
Tak, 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 tak.
Tak, i była asysta i, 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 i gol byłych piłkarzy Borussii, jeszcze jest Mkhitaryan do tego, także robi nam się trochę, trochę dortmundzki ten Arsenal.
No i szef, no i szef scoutingu, którego wyciągnęli, Sven Mislintat parę lat temu. No nie no, ze dwa lata temu go jakoś wyciągnęli.
Dokładnie, dokładnie. Znikąd, znikąd się to nie bierze, te, te w Londynie korzenie dortmundzkie. Dzięki, że byliście z nami. Zapraszamy na kolejne ta, tego typu nagrania z naszego cyklu. Przejrzymy też mniej znane kluby, zajrzymy do Włoch, do Anglii. Jeżeli macie jakieś propozycje, do Holandii, do Portugalii również. Jeżeli macie jakieś propozycje dla nas, jakimi klubami powinniśmy się zainteresować i jakich piłkarzy odkryć, którzy w przeszłości grali w tych klubach, o czym my byśmy czasami nawet nie wiedzieli, to zapraszamy do zostawiania komentarzy pod tym filmikiem i oczywiście do subskrypcji kanału T V P Sport na YouTubie. Do zobaczenia, dzięki.
Dziękujemy.